Szanowni Państwo, dziękujemy za nominację Komendzie Miejskiej Straży Pożarnej w Białej Podlaskiej do GaszynChallenge. Placówka Straży Granicznej w Terespolu wyzwanie przyjmuje z największą radością. Z największą przyjemnością włączamy się w akcję niesienia pomocy tym, którzy tej pomocy potrzebują. Pieniądze, które zbierzemy w ramach akcji, przekażemy Tosi i innym dzieciom z S M A. Czas na wykonanie zadania. Podpój przodem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Stop. W ten sposób wykonaliśmy zadanie. Do dalszej zabawy, pomo- do pomocy innym dzieciom nominujemy Placówkę Straży Granicznej w Sławatyczach, Delegaturę Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego w Lublinie i Urząd Miasta w Terespolu. Niech moc będzie z Wami!